2021 się kończy. Przed nami Boże Narodzenie i Nowy Rok. W związku z tym chcielibyśmy Wam złożyć życzenia i życzyć Wam wszystkim narodzin. Narodzin większej ilości miłości, większej ilości wyrozumiałości do siebie i do innych, większej ilości spokoju oraz większej ilości oddechu. Tego oddechu bez masek, <laughs> ale też tego oddechu od codziennych wyzwań i problemów. Bez wątpienia ten ostatni rok był rokiem, który moglibyśmy chyba nazwać rokiem VUCA, ponieważ mieliśmy ogromną ilość zmian i ogromną ilość zawirowań, które rzucały nas w nową rzeczywistość w zasadzie co chwilę. Z tego miejsca chciałbym Wam wszystkim bardzo podziękować. Chciałbym podziękować naszym partnerom biznesowym za to, że spośród tylu firm na rynku do współpracy właśnie wybraliście nas. Za zaufanie też w tym roku, który był, jak już wspomniałem, innym rokiem, także dla nas, ponieważ w ciągu kilku chwil musieliśmy przeramować nasze działanie, przeramować nasz biznes na biznes online. Więc dziękujemy Wam za to, że zapraszaliście nas do projektów, dziękujemy, że dzieliliście się z nami swoimi doświadczeniami, troskami oraz że kolejny raz zaufaliście TRAINING TREE. Z tego miejsca też bardzo chciałbym podziękować swojemu całemu zespołowi, wszystkim trenerom i trenerkom, Lili, która koordynuje całą pracę trenerów. Naprawdę jestem pod ogromnym wrażeniem tego, jak daliście sobie radę w tym roku. I wiem, że online był również dla Was sporym wyzwaniem i że martwiliście się o to, żeby Wasze szkolenia były tak dobre jak wcześniej. Moim zdaniem są jeszcze lepsze i naprawdę podziwiam Was za Wasze serce, za to, że działacie zgodnie ze sobą i za Wasze ogromne, ogromne zaangażowanie w projekty, które realizowaliśmy w tym roku, realizowaliśmy w poprzednich latach i myślę, że będziemy realizować na pewno w latach kolejnych. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za ten rok. Życzę Wam spokojnych, radosnych, zdrowych świąt w gronie rodzinnym, braku kontroli na Sylwestra oraz wszystkiego najlepszego na nowy rok. Pozdrawiamy Was świątecznie. Trzymajcie się. Wszystkiego najlepszego.